<laughs> To jest jedno z tych aut, gdzie naprawdę w niesamowity sposób czuć historię. Oto i ona, pierwsza Warszawa M dwadzieścia, która wyjechała z fabryki F S O na Żeraniu. A oto najlepszy dowód. Nigdy niemodyfikowana tabliczka znamionowa z numerem zero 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 jeden. Jest więc to święty graal miłośników polskiej zabytkowej motoryzacji. Auto wyjechało z fabryki szóstego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Poszukiwane było przez lata i przez wiele osób. W Finlandii odnalazł je Patryk Mikiciuk.
Pierwsza w ogóle Warszawa, jaka, jaka kiedykolwiek powstała.
Co ciekawe, auto swojego czasu należało do słynnej rajdowej rodziny Aaltonenów. Jak to się stało, że znalazło się w Finlandii? Jedna z plotek głosi, że Aaltonen senior miał w Finlandii Warszawy sprzedawać. Auto ma dziury w karoserii, porwaną tapicerkę, ale to w przypadku takich aut nie ma znaczenia. Auto można oglądać w Muzeum Motoryzacji i Techniki w Otrębusach. Co Patryk Mikiciuk powinien z tym autem zrobić?